Dzień dobry, siemanko, witamy. Dzisiaj mamy lany poniedziałek. Mam nadzieję, że jesteście wszyscy już oblani po same uszy. Dobra, dzisiaj mamy niespodziewanego gościa, więc na szybko musimy coś zrobić, żeby mieć czym go poczęstować. Zrobimy keksika, <laughs> który jest szybki do zrobienia, łatwy, sprawny, mało składników i będzie pyszny. Więc bez zbędnego gadania idziemy do roboty. No dobra, a co nam będzie potrzebne? Na pewno będzie nam potrzebna keksóweczka i do tego masło klarowane. Jeśli nie macie masła klarowanego, nie przejmujcie się, użyjcie zwykłe, też będzie dobrze. Cytrynki, cukier, mąka, proszek do pieczenia, dwa jajka i dżemik. I tyle. Prosto, prosto. Dobra, na początek co musimy zrobić? Musimy wyłożyć foremkę papierem. Więc zawołamy naszego pomocnika, żeby to zrobił. Lucy! Lucy przyszła. We need to put paper on the wall.
Ok. Nie ma problemu.
Nie ma problemu. Dobra, a teraz my się zajmiemy ciastem, ale jak już się będziemy zajmować ciastem, to nastawmy już piekarnik na sto osiemdziesiąt stopni, niech będzie nagrzany. Dobra, piec włączony, foremka, nakrywa się papierem, bierzemy się za ciasto. Więc najpierw wbijamy jajka do misy. Hop. Hop. Teraz ścieramy skórkę z cytryny. Cytrynę najpierw trzeba umyć. Ja umyłem je w sodzie. I teraz ścieramy skórkę z dwóch cytryn do jajek. Dobra, wiecie co? Bym zapomniał. Masło musimy rozpuścić, więc dam to już dla Lucy, niech się rozpuszcza, a ja się zajmę dalej cytryną. Ach, świetny zapach cytrynki. Od razu człowiek się obudzi. Dobra, masło nam się rozpuściło. Niech tu stanie obok nas, niech przystyga. Teraz do tej misy. A, już mamy piec. Dobra, piec gotowy. Teraz do tej misy wrzucamy cukier i ubijamy jajka z cytrynką i cukrem.
Dobra, jak kupiliśmy jajka ładnie puszyste, to teraz bierzemy sitko, mąkę, szczypta proszku do pieczenia do mąki, mąkę przez sitko, dokładnie wymieszać. Mamy to i teraz wlewamy masło klarowane i dokładnie musimy to wymieszać. Jak już wymieszaliśmy, to teraz bierzemy foremkę, przelewamy ciasto do foremki. No dobra, jak mamy ciasto w foremce, to możemy zrobić takie coś. Bierzemy oliwę, nóż, o, tak żeby nasmarować ten nóż oliwą i postarajmy się tak przeciąć, żeby taki ślad, pasek nam został na środku. Nie wiem, czy widzicie. I teraz wkładamy to do pieca i takie przygotowane ciasto wkładamy do pieca na pół godziny. Dobra, w międzyczasie jak piecze się nasze ciasto, będziemy skupiać się na tym, żeby zrobić polewę. Najpierw ja użyję dżemu brzoskwiniowego, tak jak we wcześniejszych przepisach. Rozpuszczamy to, przesiewamy przez sitko i potem jak będzie gotowe, posmarujemy nasze ciasteczko. Dobra, ja użyję pięćdziesiąt gram. Jest. Rozpuszczamy. Dobra, jak mamy rozpuszczone, bierzemy kubeczek. Teraz przesiewamy to. No i dobra, i będziemy mieli nasz syrop do posmarowania naszego ciastka. Teraz krok numer dwa. Krokiem numer dwa będzie zrobienie lukru do tego. Do tego będziemy potrzebować cukru pudru i soku z cytryny, więc szukam wyciskarki. Mam wyciskarkę, cytrynkę. Potrzebujemy tak łyżkę stołową soku z cytryny na jakieś siedemdziesiąt gram cukru pudru. Dobra, powinno być. Dobra, ja dodam pięćdziesiąt gram cukru pudru i też będzie dobrze. Dobra, rozpuszczamy to. Jak widzimy, konsystencja będzie taka kleiste ciasto, ale takie ma być.
No i dobra. Cukier mamy rozpuszczony, cytrynka, lukierek jest, polewa brzoskwiniowa jest. Teraz spokojnie czekamy na ciasto. Lukier może za wcześnie rozpuściłem, także nie trzeba się z tym spieszyć, żeby nam nie zgęstniał, zanim ciasto będzie gotowe. Dobra, została nam minutka, ciasto już jest gotowe, można powiedzieć. Także przygotujmy sobie kratkę. O, samo w czas. Dobra, pamiętać rękawice. O, a. Uhuhu. Zobaczcie ten keksik. Widzicie? Mm-hmm. Pięknie. Tak miało być. Wyciągnijmy go. Hop. I zobaczmy. I to jest nasze te ucięcie. Daje nam taki ładny efekt, że to ciasto nam nie pęka wszędzie, tylko w tym jednym środkowym miejscu ładnie tak. No dobra, zostawimy to na razie tak, bo teraz posmarujemy samą górę naszym przygotowanym polewą brzoskwiniową do tego. Czekajcie, znajdę pędzelek. Troszkę już nam zastygła ta polewa, ale dzięki temu, że ciasto jest gorąco, gorące, to nam troszkę to rozpuści. Sam raz. Wygląda naprawdę nieźle i pachnie też całe mieszkanie, kurde. Super. Zasmarujmy to. I zużyliśmy całą. Będzie tak błyszcząco z góry, ale to jeszcze też nie koniec. No i dobra. Teraz zostawmy to na trochę, niech nam przystygnie i wrócimy za momencik. No i dobra, i tak zasmarowanego keksika zostawiamy go na trochę, niech nam przystygnie, a potem wrócimy do tego, bo jeszcze mamy do posmarowania naszym lukrem, tak? Także to jeszcze nie koniec, ale już tuż, tuż. No dobra, skoro nam przystygło już troszkę to ciasto, zobaczmy je. Elegancko już można złapać, nie jest gorąco. Nasz syropek zastygł, także... Ale nie wiem dlaczego jest takie płaskie, nie wyrosło to ciasto. No cóż, powtórzę to, co zawsze powtarzam. Nie obiecuję wam, że wyjdzie, ale obiecuję, że będzie pysznie. I to jest najważniejsze. I trzeba pamiętać, że to ciasto nie ma sody i nie ma za bardzo proszku do pieczenia, bo tam poszła szczypta proszku do pieczenia. Więc zobaczymy końcowy efekt. Dobra, jak już mamy ostygnięte ciasto, to teraz polukrujemy na to naszym lukrem, który przygotowaliśmy wcześniej i nam zastygł i trzeba było go rozpuścić jeszcze raz i go teraz posmarujemy. Będzie dobrze położyć coś pod spód tego. Ja, po, ja położę papier. Ech.
Ach. <laughs> Udało się. Dobra. Mamy nasz lukier, cukier puder z sokiem cytrynowym. I dobra, i posmarujmy to teraz. Wszystkie boki, górę. O tak, proszę ładnie. Dobra, coś tu takiego będzie. Jak widzimy, wszystko takie zastygnięte, ale nie przejmujmy się tym. Dobra, i teraz jak już posmarowaliśmy, to przerzucimy to na papier. Czuć pyszności. I dosłownie włożymy to na minutę, czy też trzydzieści sekund, żeby nam ten lukier po prostu się rozpuścił, tak? Dosłownie na minutkę. Wiem, że to wszystko wygląda dziwnie, ale takie ma być. No i dobra, i mamy to. Hop. Hop. I tak to wygląda. Nie ma to jak szybkie ciasto na biegu. Dobra, ale żeby się przekonać, co to z tego wyszło, trzeba spróbować. No to co? Do okienka. No dobra, skoro ciasto jest gotowe, to teraz nożyk i nasz tester. Lucy! Da, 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 da. Lemon cake.
Hmm.
Spróbujmy, co to wyszło, nie? Najważniejsze, żeby nie był zakalec w środku.
Mm.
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 No i zakalec nie jest. Jest po prostu wilgotne, jest wyrośnięte. Wszystko wygląda ładnie.
Mm. Let me try. Mm. Mm.
Good.
Very lemon, but I positive.
Mhm. Zobaczmy. Mm.
Yeah, it's good.
Bardzo pyszne. Bardzo cytrynowe, ale takie słodkie cytrynowe. Wilgotne. No kurde, świetne. Muszę przyznać, że to ciasto świetnie by wypadało na różne podróże, no bo tu nie ma żadnego kremu. Jest to bardzo fajna konsystencja, więc na piknik z rodziną czy z kimś bliskim, żeby wziąć coś ze sobą słodkiego, no to wyśmienicie pasuje.
I nie ma co zwracać, czy wyrośnięte, czy nie. Trzeba zwracać, czy jest pyszne, a jest bardzo pyszne. Że mimo to, że wygląda, że po prostu nie wyszło, że nie wyrosło, że jest takie jakby zbite, to wcale takie nie jest. Jest naprawdę pyszne, jest naprawdę... Ten keksik jest inny niż inne keksy, także jak chcecie się przekonać, czy naprawdę jest pyszny i nie kłamie, to musicie go spróbować sami. Także jak macie nieoczekiwanych gości, którzy nagle dzwonią i chcą was odwiedzić i nie macie czym poczęstować, to coś takiego na szybko na pewno im się spodoba.